Propos takich rzeczy, przypomniało mi się ta historia, ten moim kumplu, co ci opowiadam, ty go znasz, to on też te prochy różne bierze i co jak wypije, to mu wali.
No.
No wiesz, no jest, no Krzychu go poznał, jest, człowieku, gościu jest przekozak, coś od niego potrzebujesz, możesz o pierwszej w nocy do niego zadzwonić, żeby cię przywiózł, to cię przywiezie.
No, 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 no.
Bierze te prochy, wszystko okej, ale jak to połączy z alkoholem, szatan.
No może tak być.
Słuchaj, wyszli w piątkę z kolegami na dyskotekę, tak jakbyśmy my poszli. Super się znamy i tak dalej. Wyszedł na dyskotekę, popił. No i wyszedł przed dyskotekę tego kumpla jednego, wiesz, tubuje. Leje go, wiesz, katuje go.
Aha.
Uwierz mi, go katuje normalnie, nie?
No, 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 no.
Wpierdolił mu, ten kumpel tak leży pod ścianą. Tamten się cofnął, jeszcze mu, wiesz, bombę. Ten gość już tak, wiesz, leży, ledwo dycha. To właśnie ten gość to fajnie opowiada. Ja mówię, oko już jedno oko otwieram, widzę go, że znowu do mnie idzie, nie? Jak chuj kopa mi zajebie, nie? Podchodzi do niego, patrzy się na niego, usiadł koło niego i tak. Nie martw się, znajdziemy ich.
<laughs> A sam go przekopał, tak?
<laughs> 5 minut temu!
Nie martw się, znajdziemy.